Rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty, nazywany również Rokiem Afryki. To właśnie w tym roku aż siedemnaście państw afrykańskich proklamowało niepodległość od Francji, Wielkiej Brytanii, Belgii i Włoch. Do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku na całym kontynencie było zaledwie dziesięć wolnych krajów. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku niepodległość uzyskało Kongo. Belgia prowadziła tam okrutne rządy, już w dziewiętnastym wieku tworząc wolne państwo Kongo. Było ono prywatną własnością Leopolda drugiego, króla Belgów. W belgijskiej kolonii wydobywano kość słoniową i kauczuk. Narzucono surowe prawa. Niewyrobienie norm przez miejscową ludność karane było śmiercią bądź obcięciem kończyn. Szacuje się, że za rządów Belgów zginęło nawet pięć milionów Kongijczyków. Dwudziesty wiek przyniósł przemiany, lecz władze belgijskie nadal były pewne, że stanowiący intelektualny margines Kongijczycy nie będą w stanie prowadzić zaawansowanych negocjacji. Doszło do rozmów na temat niepodległości, a stronę kongijską reprezentował księgowy Patrice Lumumba, nauczyciel Joseph Kasavubu oraz przyszły dyktator, a w momencie negocjacji dziennikarz Joseph Mobutu. To właśnie ci mężczyźni stają się twarzami wolnego Konga i doprowadzają do niepodległości.
Après plusieurs mois de lutte, nos efforts doivent tendre actuellement à liquider tous les vestiges du colonialisme qui faisait la honte du vingtième siècle, notamment par la suppression sans délai de toutes les traces de discrimination raciale et des lois injustes instaurées sous le régime colonial.
Peuple congolais, mon pays et moi-même, nous reconnaissons avec joie et émotion que le Congo accède ce trente juin mille neuf cent soixante en plein accord avec la Belgique à l'indépendance et à la souveraineté internationale.
Le roi Baudouin était dans une voiture découverte. Il saluait la foule, et cetera. Un Congolais s'est précipité sur la voiture. J'ai vu les, les gardes du roi dégainer. Et tout le monde avait peur, se disait il va tuer le roi. Non, il a simplement sorti l'épée du roi de sa gaine. Et il s'est mis à danser avec cette épée. Euh, c'est très symbolique ça. C'est comme s'il lui arrachait le pouvoir.
Prezydentem Konga zostaje Joseph Kasavubu, pierwszym premierem Patrice Lumumba, a szefem armii Joseph Mobutu. Tymczasem w cieniu święta, które ogarnęło państwo Katanga, bogaty region ogłasza secesję. Oczywiście bunt jest inspirowany przez Belgów. Europejczycy pozwalają Kongijczykom na niepodległość, ale chcą zachować pod swoimi wpływami najbogatszy region kraju.
Przywódcą buntu jest Moise Tshombe. Belgia postanowiła interweniować i rozpocząć misję stabilizacyjną. Od uzyskania niepodległości przez Kongo nie minął nawet miesiąc.
Le dix juillet, le dix juillet, retenez bien la date, les militaires belges ont occupé l'aéroport de Ndjili, ici. Ils ont organisé l'agression du Congo en disant, puisque les militaires congolais mutinés se sont attaqués aux femmes, aux enfants et aux officiers, la Belgique n'avait plus aucun autre moyen de protéger ses ressortissants que de faire venir des troupes belges. Le dix juillet. Dix jours après,
Patrice Lumumba, premier, próbuje ratować swój kraj. Prosi o pomoc O N Z, lecz to utrzymujące kontakt z Belgią wysyła pomoc jedynie symboliczną. W takich okolicznościach prosi o pomoc Związek Radziecki, co zostaje uznane przez Kasavubu i Mobutu za zdradę.
ils prennent la décision, ils font un télégramme adressé euh, à Khrouchtchev pour lui demander l'envoi des troupes de l'Union soviétique pour venir chasser les Belges. Ce télégramme, avant même qu'il ne sorte, est volé au secrétaire de Lumumba par son ancien directeur de cabinet qui s'appelait Kandolo Damien. Larry Devlin s'accapare du télégramme, le transmet au gouvernement américain.
Trwa zimna wojna. Stany Zjednoczone i Związek Radziecki rywalizują, choć nie bezpośrednio. Prowadzą wojny zastępcze. Nie na swoich terytoriach, nie w Europie, lecz w państwach trzeciego świata.
Полем, так сказать, для охоты. Перевели вам? Полем для охоты. Почему? В Европе границы были забетонированы. Перейти границу означало начать атомную войну, которую никто не хотел. А третий мир, он был как будто без хозяина. Там была возможна свободная охота. Там можно было приобретать влияние.
Wieczorem piątego września prezydent Kasavubu odwołał Lumumbę ze stanowiska premiera. W odpowiedzi Lumumba wygłosił oświadczenie przez radio, w którym odwołał Kasavubu ze stanowiska prezydenta i nazwał go zdrajcą. Utworzyły się dwa fronty polityczne. Jeden Kasavubu i Mobutu, drugi Lumumby.
Du journaliste que j'étais, eh ben, cette rencontre avec Lumumba euh, m'a conduit à m'occuper plus de la politique que de tout le reste. Lorsque Lumumba est venu pour discuter avec les autorités belges de l'indépendance nationale, eh ben, me trouvant sur place, il m'a fait Il a fait de moi son secrétaire particulier.
D'où monsieur le colonel Mobutu. Ça a été votre homme de confiance quand même, Mobutu, non?
Oui, ça a été un homme de confiance. Mobutu, il était mon secrétaire attaché au bureau de Bruxelles. Au moment de la formation du gouvernement, je l'ai fait venir ici. Je lui ai confié un poste important dans le gouvernement, secrétaire d'État à la présidence. Personnellement, je ne comprends pas son acte. Il a sa conscience.
Il y avait un désaccord avec euh, euh, Lumumba. Certains procédés euh, que je n'approuvais pas. Par exemple, il pouvait, comme ça, sans me prévenir, aller dans un camp militaire et procéder à des nominations. Un tel caporal devenait euh, lieutenant, tel sergent passait capitaine, commandant, et il signait devant les troupes à mon insu. Et puis ça ne pouvait pas me faciliter euh, la tâche. Et comme euh, je suis de nature euh, qui aime l'ordre, j'ai remis de l'ordre. C'était ma façon de réagir. Pas contre la personne de Lumumba, mais parce que je n'aime pas le désordre.
Et Lumumba, à ce moment, a disparu.
Oui, c'est cela.
Niestety Patrice Lumumba został schwytany i zamordowany siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Ciało premiera rozpuszczono w kwasie i pozostały po nim tylko zęby.
Les troupes des Nations Unies ici vont encercler la résidence du Premier ministre. Sans aucun mandat, sans aucune autorisation, il y a une crise interne. Les Nations Unies s'interposent et vont mettre le Premier ministre en résidence surveillée. Le bruit s'est répandu, Lumumba était parti de chez lui. On a commencé à le chercher. Mobutu a demandé aux Nations Unies de lui donner des hélicoptères. On l'a poursuivi, on l'a arrêté. On les a mis dans un hélicoptère, on l'a ramené ici, ligoté, comme un vulgaire bandit.
C'était terrible. Vous enlevez celui qui est le flambeau, l'icône, tout d'un coup, comme ça, et, et d'une façon très barbare, en utilisant les mains africaines. Alors c'était frustrant, c'était écœurant, c'était un appel à l'insurrection populaire. Il faut venger cela. Ce pays est à nous et je vais me battre pour lui. C'était l'étincelle qui m'a fait conduire sur le chemin du maquis, de la
Arrest, ill treatment, imprisonment, death. Such was the fate of Patrice Lumumba. And it has been the signal for violent reactions in many parts of the world, first in the United Nations itself, where a Security Council meeting was violently interrupted. Fights continued in the lobbies and corridors. A series of struggles went on, and in the course of this would-be demonstration against the handling of the Congo situation, eighteen United Nations guards were injured in making arrests. Now to reaction in Yugoslavia. This was the scene in Belgrade, where a crowd estimated at a hundred fifty thousand people marched through the streets, a demonstration of disgust and anger. In Paris, the Federation of African Students demonstrated near the Belgian embassy. They said it was to show their concern over events in Africa and to express their mourning at the death of Lumumba. It wasn't long, however, before they were involved in clashes with the police, who aimed at keeping them on the move away from the embassy. A few of the demonstrators disinclined to obey were arrested. Finally, reaction in Cairo. Carrying Lumumba's picture, a large crowd marched to the Belgian embassy. Demonstrators climbed the railings and began their anti-Belgian protest by kicking down the embassy shield.
Bezpośrednio za śmierć Lumumby odpowiada Czombe, przywódca zbuntowanej Katangi, która dogadała się z rządem po śmierci Lumumby. Sam Czombe zajął miejsce Lumumby, zostając premierem. Mimo że Lumumba nie żył, jego ideały przetrwały, a kraj ogarnął kryzys. Lumumbiści chcieli obalić probelgijską władzę. W tłumieniu powstania lumumbistów pomagali biali najemnicy, nierzadko Niemcy o nazistowskiej przeszłości, którzy w walce z wolnym ludem widzieli walkę z komunizmem.
Tshombe, der Lumumba-Mörder und Schlächter seines Volkes, hat sich weiße Söldner gekauft. Darunter sind viele Deutsche. Fritz, Peter, Thomas, Ulrich, Erwin, Hans, Gerd, Heinz, Bernd, Michael, Georg, Siegfried.
Ich bin äh, Schlesier, ich bin geboren in Troppau neunzehnhundertdreißig. Heute ist es äh, Tschechoslowakei. Äh, wurde ich wie jeder anständige Junge in der Hitlerjugend ausgebildet, nicht?
Ja. Wie heißt du mit Nachnamen, Gerd?
Blottnitz, von Blottnitz.
Von Blottnitz.
Blottnitz, ja. Danach sind wir alle auf, äh, zur Universität gegangen in Stellenbosch, unten im Kap. Und dann bin ich zurück nach Deutschland zur Luftwaffe.
Zwei gefolterte Mitglieder der M N C L, der Nationalen Kongolesischen Bewegung Lumumba, werden vor ihrer Hinrichtung gefilmt. Dieser Gefangene wurde an einen Jeep gebunden und über eine Strecke von zwanzig Kilometern zu Tode geschleift. Ein gefangener Jugendlicher, Mitglied der Jeunesse, der patriotischen Jugendbewegung, wird gefoltert. Die Lederfesseln werden mit Salzwasser übergossen, um den Schmerz zu erhöhen. Die Halsschlagader wird mit dem Stiefel abgepresst. Derselbe Jugendliche zwei Stunden später.
Ich habe ein eigenartiges Gefühl, äh, Kommunismus passt mir nicht. Und äh, wenn man es betrachtet, man kämpft hier gegen Kommunismus praktisch, denn das ist alles links veranlagt. Gegenüber Tschombes Regime, was rechts veranlagt ist. Tshombe will etwas aufbauen. Der will etwas machen, was mehr in der Linie des Westens ist.
Powstanie, które wywołali lumumbiści, nazywamy rebelią Simby. Zbrodni dopuszczały się obie strony, a autorytet belgijski został mocno nadszarpnięty. Z tego względu Europejczycy ograniczyli operacje w regionie ogarniętym konfliktem. Okazję postanowił wykorzystać pewien ważny gracz zimnej wojny, Ernesto Guevara, argentyński rewolucjonista współpracujący dotąd z rządem kubańskim.
Él está impaciente, pero él, él también la misión de África la apreciaba mucho. Y entonces yo le propongo eso. Se creen las condiciones de una tarea muy importante que hacer, que es apoyar el movimiento guerrillero que está en el este, contra Mobutu.
Je suis contacté par l'ambassade de Cuba qu'il y a euh, une haute personnalité cubaine qui vient d'arriver, qui aurait bien voulu avoir contact avec nous pour s'entretenir avec les leaders du mouvement de libération. Je me pointe à l'ambassade de Cuba, je suis en face d'Ernesto Che Guevara. Je me suis pincé moi-même, je dis est-ce que c'est c'est vrai ou... Je n'en revenais pas.
Kubańczycy mieli swój interes w interwencji w Kongo. Teoria wielu Wietnamów. Trwała wojna w Wietnamie, w której Amerykanie przegrywali. Kubańczycy chcieli wywołać podobne rewolucje na całym świecie, tak by Stany Zjednoczone sobie nie poradziły.
Y veo un señor que está sentado por allá. Entonces digo, madre, mira, este es el comandante Ramón Andrés. ¿Tú no lo conoces? Yo no lo conozco. Hasta que el señor interviene y le dice, no chive más, Andrés. Y le dice, yo soy el Che.
Ha sido una de las sorpresas más grandes que he tenido en mi vida, ¿no?
El año mil novecientos sesenta y cinco, que es cuando se toma la decisión de apoyar al Movimiento de Liberación del Congo, a petición de, del, de los guerrilleros congoleses, y tuvimos la oportunidad de acompañar al Che cuando salió clandestinamente de Cuba. Hicimos un gran recorrido desde Dar es Salaam a Kigoma, son muchos los kilómetros, más de dos días de recorrido por medio de la selva hasta Kigoma. Y en Kigoma, en Kigoma, eh, embarcamos para el Congo.
Ernesto Che Guevara to jeden z najważniejszych bohaterów rewolucji kubańskiej. Do pewnego momentu ważny gracz w Hawanie, lecz gdy gospodarka wyspy załamała się, a Guevara zaczął wzywać do zerwania współpracy ze Związkiem Radzieckim, trzeba było się go pozbyć. Stąd Fidel Castro z wielką satysfakcją wysłał go daleko od jego państwa, do Afryki.
Y ahí me plantearon la, la necesidad que deseaban que yo fuera a África, donde estaba el Che, que ya él se encontraba allí, que tenía una guerrilla grande y que estaban luchando por la liberación de, del Congo belga en aquel momento. Aquí la impresión y la información que nosotros llevábamos es que la guerrilla tenía éxito y en realidad inmediatamente que nosotros llegamos nos informamos, todo parecía indicar que no era tan real. Él trató de convertirse en un Congo más, aceptar la comida, aceptar sus costumbres, no tener nada por encima de los soldados congoleses. Todo lo que se repartía para los cubanos, que alcanzara para los congoleses, si no, no repartirlo.
Kubańczycy byli fundamentem rewolucjonistów. Kongijczycy byli podzieleni etnicznie, nie chcieli ze sobą współpracować i odmawiali wykonywania rozkazów obcokrajowca, czyli Che Guevary. Rewolucja kubańska, która zakończyła się sukcesem, była ponadnarodowa i ideologiczna. Tutaj sprawy wyglądały zupełnie inaczej.
Quería enseñar a combatir algo. Se topó con un obstáculo muy grande, le faltaba esa cultura, que la que yo digo, cuando adquirían se volvían extraordinarios soldados. En el movimiento revolucionario africano, aquel movimiento, estaba todo por hacer. La experiencia, la preparación, la instrucción. Y fue una tarea dura.
On pouvait dire qu'on n'avait pas de troupes, parce qu'ils s'étaient désorganisés. Nous, normalement, on ne savait pas même pas des armes. On tirait, c'est tout. Cela veut dire que je prenais une arme, je tirais devant, c'est fini. Sans direction de tir, sans une instruction.
C'est chargé, tirer devant. Et là même, il fallait aussi euh, avoir peur, parce qu'une balle de ton copain pouvait te prendre si tu étais plus devant, comme il n'avait, il ne savait pas la discipline de tir.
ósmego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku do obozu dotarł Leonard Mitudidi, przywódca kongijski, w którym Guevara pokładał całą nadzieję. Był człowiekiem zdyscyplinowanym i inteligentnym. Niestety siódmego czerwca zginął w niewyjaśnionych okolicznościach, topiąc się w pobliskim jeziorze. Tego dnia Guevara zanotował zdanie, które podsumowało całą jego działalność w Kongo. Nadzieja umarła.
Si hubiera habido que meter más tropas, voluntarios había aquí, de sobra. Pero realmente que yo no tenía perspectivas. Entonces yo le pedimos que se repliegue.
Tak zaczyna się katastrofa. Christophe Gbenye, przywódca lumumbistów, podejmuje rozmowy z władzą. Jest to odebrane jako zdrada. Oddziały Che Guevary przegrywają bitwę za bitwą. Kongijczycy nie chcą słuchać obcokrajowca ani współpracować z Rwandyjczykami, którzy mieli nadzieję na przeniesienie rewolucji do ich kraju. C I A dowiedziało się o obecności Che w Afryce, przez co wzmożyło działania, a sam Guevara za swoją antysowiecką postawę został pozbawiony obywatelstwa kubańskiego i wszelkich kubańskich tytułów. W obliczu postępujących wojsk rządowych Guevara postanowił opuścić Kongo, a rewolucja padła.
Y le dijo que habíamos perdido una batalla, pero que no se había perdido la guerra. Quedaba mucho que hacer por la independencia de los pueblos y que esperaba que todos nosotros hiciéramos algo y que estuviéramos con ese espíritu de combatividad, de internacionalismo.
Ils étaient encerclés par euh, l'armée de Mobutu, puisqu'ils commençaient à bombarder. Alors que là, ils n'avaient jamais bombardé ça. Et nous avons compris qu'ils veulent mettre le paquet et qu'ils nous ont repérés. Nous considérons qu'il était très dangereux à ce moment-là pour le Che de rester à l'intérieur. Alors nous avons profité de ça pour dire, voilà, c'est vraiment pas le moment, ça devient trop dangereux pour le convaincre de quitter momentanément le pays.
W tym czasie w Kongu rządził już Joseph Mobutu, który dwudziestego czwartego lutego postanowił zorganizować zamach stanu. W czasie, gdy jego współpracownik blokował linię prezydenta Kasavubu, on sam wygłosił przemówienie w radiu, w którym ogłosił, że przejmuje władzę.
Chers compatriotes, ici c'est le colonel Mobutu Joseph, chef d'état-major de l'armée nationale congolaise qui vous parle de Léopoldville. L'armée nationale congolaise a décidé de neutraliser le chef de l'État jusqu'à la date du trente et un décembre mille neuf cent soixante.
Comme chacun pourra dès demain s'en rendre compte, il ne s'agit pas d'un coup d'État militaire, mais plutôt d'une simple révolution pacifique. L'armée va aider le pays à résoudre tous ces différents problèmes qui deviennent de plus en plus aigus. Vive le Congo, vive l'armée nationale congolaise.
Je suis content de cette armée parce que d'abord, je me considère comme un chef vraiment aimé et écouté. Chaque fois qu'on me dit que ça ne va pas là-bas, j'y arrive et à l'instant même où j'arrive, il n'y a plus rien.
W swoim pierwszym przemówieniu po przejęciu władzy powiedział, że jeśli politycy zniszczyli Kongo w pięć lat, to on w pięć lat je odbuduje. Wprowadził stan wyjątkowy, zakazał działalności innych partii politycznych, prowincje utraciły autonomię, a władza została scentralizowana. Mobutu wzmocnił własną pozycję i ustabilizował sytuację, przynajmniej chwilowo. Założył własną partię, która zyskała monopol, a każdy nowonarodzony obywatel automatycznie stawał się członkiem tego ugrupowania. Prowadził politykę afrykanizacji, zmieniał nazwy miast i ulic z tych kolonialnych na pierwotne. Nakazał również zmianę nazwisk, a sam przestał już nazywać się Joseph Mobutu. Odtąd był Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu Wazabanga, czyli niepokonany kogut, który pokrywa wszystkie kurki w kurniku. Państwo również zmieniło nazwę na Zaire.
Moi, Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu Wazabanga, élu président du Mouvement populaire de la Révolution et de droit président de la République, je jure d'observer la Constitution et les lois de la République du Zaïre.
La zaïrianisation, qu'est-ce à dire? Lorsque j'ai dit zaïrianisons, c'était quoi? Je concevais mal qu'un étranger, belge, français, euh, hongrois, vienne s'installer ici pour revendre aux Zaïrois la bière qui sort des brasseries de Kinshasa et gagner de l'argent là-dessus, vivre là-dessus.
Pour perpétuer l'exploitation de l'homme noir par l'homme blanc, les colonisateurs se mirent à liquider systématiquement les traditions africaines, les langues africaines, la culture africaine. Bref, à abrutir complètement le noir de façon à ce qu'il ne parle, ne pense, ne mange, ne s'habille, ne rit et ne respire que suivant le mode du blanc.
Rządy Mobutu były brutalne. Wielu publicznie powieszono, by dać przykład. O bezwzględności reżimu przekonał się rewolucjonista Pierre Mulele, który od czasu kryzysu kongijskiego prowadził wojnę partyzancką. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku został zaproszony na negocjacje przez Mobutu. Gdy dotarł na miejsce, został aresztowany i poćwiartowany. Sam Mobutu na swoich rządach zbił majątek. Ze znacjonalizowanych firm przekazanych w ręce krewnych odprowadzał pieniądze. Szacowana wartość majątku przywódcy to pięć miliardów dolarów. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym i tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku wygrał wybory. Był jedynym kandydatem.
Maréchal du Zaïre, ta perspicacité et ta sagacité, transcendées du ciel comme une science infuse, de façon prime sautière, sont sans pareil. Ô toi, candidat de l'unité, ego elegibos, ut vitam habeam, non peream in tenebris.
Podczas gdy kraj pogrążał się w biedzie i długu, Mobutu rozkoszował się władzą, bogactwem i prestiżem. To, co charakteryzuje jego rządy, to kult wodza, który urósł do absurdalnych rozmiarów.
Bopusana, bopusana, moyen mosusu akosala ezali te. Avancez, avancez, avancez. Te na tapis rouge. Nous sommes
Mobutu oye! Mobutu oye! Iyo Mobutu elima, iyo Mobutu elombe, iyo Mobutu mobikisie, iyo Mobutu mobongisie, iyo Mobutu mosikolie, iyo Mobutu le bâtisseur, iyo Mobutu.
Wieczorny serwis informacyjny był poprzedzany wizerunkiem Mobutu, który zstępował z niebios jak Bóg.
Mobutu yeye mokakoswa, Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga.
Wizerunek Mobutu był traktowany jak godło. Jego portrety wisiały w lokalach państwowych, a urzędnicy przypinali sobie jego podobiznę do ubrań. Posiadał tytuły, takie jak Ojciec Narodu, Mesjasz, Przewodnik Rewolucji czy Zbawiciel Ludu. Wykorzystywał napięcia zimnej wojny i współpracował z Zachodem, dumnie występując u boku największych przywódców.
Dès le lendemain, à Washington, il était attendu protocolairement sur la pelouse de la Maison-Blanche par le président et Madame Nixon. Après une première et cordiale poignée de main, Madame Nixon a tenu à offrir une gerbe de roses à Madame Mobutu. Le président et Madame Mobutu étaient les hôtes d'honneur du président et de Madame Nixon.
Well, Zaire is among America's oldest friends, and its president, President Mobutu, one of our most valued friends, the entire continent of Africa. I found President Mobutu's analyses valuable, and we support him as he strives to peacefully resolve problems. And we thank him for his leadership, and we are proud and very, very pleased to have you with us today. Thank you, sir.
Le quatre octobre mille neuf cent soixante-treize, soit seize ans jour pour jour, je m'adressais pour la première fois à l'Assemblée générale de l'Organisation des Nations Unies. Depuis, bien de situations abordées alors ont subi de profondes mutations. Au moment